Prowadzisz restaurację lub sklep dla wymagających klientów, chcesz zaskoczyć swoich gości naturalnym i wyjątkowym alkoholem? Cydr aksamitny właśnie jest takim produktem. Jest dostępny w coraz większej e, liczbie sklepów i takich punktów jak Fado Cafe. Świadomi klienci, rezygnując z masowych produktów, coraz częściej wybierają lepszy jakościowo wyrób, w szczególności lokalny. Dzięki nim wzrasta zainteresowanie rzemieślniczym cydrem i jego sprzedaż. Cydr aksamitny to nowość na grudziądzkim rynku. Rocznik dwa tysiące osiemnasty, sprzedajemy hurtowo od kwietnia tego roku. Produkujemy go dla restauracji, sklepów, hoteli. Jednym z nich właśnie jest hotel Marusza. Cydr aksamitny, wyjątkowy, nasycony miłością, radością i poczuciem szczęścia. Produkt luksusowy, w stu procentach naturalny, produkowany bez dodatku wody i konserwantów, z naturalnym musowaniem. Na doskonały smak wpływa autorski dobór odmian jabłek z własnego sadu oraz długotrwały proces produkcji, co najmniej sześciomiesięczny. Soczysty, aromatyczny, o lekko cytrusowym finiszu. Idealny towarzysz na upalne dni, ale również jako dodatek do dań. W grudziądzkiej Bodedze, gdzie jesteśmy, e, proponuję go zamówić do wyśmienitego, soczystego steka. Nasz cydr sprzedajemy hurtowo już od sześciu butelek pakowanych w karton. Zamówienia realizowane są każdego dnia, zarówno przez odbiór własny, dowóz, jak i wysyłkowo. Jeśli chcesz, chętnie pomogę w szkoleniu obsługi Twojej restauracji i opowiem więcej o moim cydrze. Dużym atutem sprzedażowym jest dedykowana luksusowa butelka o pojemności siedemset pięćdziesiąt mililitrów, zamknięta szampańskim korkiem z metalowym koszyczkiem. Jeśli zainteresował Cię cydr aksamitny, to spotkajmy się w cydrowni przy sadzie.